Zobaczcie, jak w tej chwili wygląda rzeka Elbląg w okolicy Nowego Mostu w Nowakowie. Tutaj na pontonach roboczych umieszczone są koparki. Blisko tutaj nas wielka koparka Cat, która pracowała tutaj niedawno na rzece Elbląg. Natomiast wszystkie prace tutaj zostały wstrzymane w związku z pogorszeniem pogody. Od jakiegoś czasu w Elblągu i okolicach pojawiły się dosyć silne mrozy i w związku z tym, tak jak możecie Państwo zobaczyć, na rzece Elbląg powoli pojawia się coraz więcej lodu. Proszę zobaczyć, jak to wygląda po prawej stronie. Tam tego lodu jest zdecydowanie więcej. Dzisiaj byliśmy też w okolicach Nowego Batorowa, ujście rzeki Elbląg, i tam tego lodu jest zdecydowanie więcej. Praktycznie cały Zalew Wiślany zaczyna zamarzać, zaczyna być pokryty lodem i w związku z tym zostały wstrzymane wszystkie prace na rzece Elbląg.